Witajcie w niezwykłym przewodniku, który pozwoli Wam wykorzystać swoje dwudziestki do stworzenia życia pełnego sukcesu, pasji i spełnienia. Jeśli wierzysz, że to właśnie dwudziestki mają kluczowe znaczenie, właśnie odkryjesz całą masę mądrości, która znacząco podniesie Cię na wyższy poziom. Trzymajcie się mocno, ponieważ wyruszamy na podróż, która pozwoli maksymalnie wykorzystać trzy potężne waluty młodości: czas, energię i oczywiście pieniądze. Pozostając ze mną do samego końca, dowiecie się o mnóstwie praktycznych porad, które mogą sprawić, że wasze życie osobiste i zawodowe ruszy do przodu. A jeśli chcecie jak najlepiej wykorzystać tę transformacyjną wiedzę, zasubskrybujcie kanał, polubcie film i włączcie powiadomienia, aby przyspieszyć swoją drogę do sukcesu. Zatem zanurzmy się od razu w sedno rozwoju osobistego, z najważniejszą radą życiową dla wszystkich dwudziestolatków. W tej burzliwej dekadzie, pełnej potencjału, zrozumienie skomplikowanej równowagi między czasem, energią i pieniędzmi to prawdziwa sztuka. W miarę jak dorastamy, zasoby te się różnią. W naszych młodzieńczych latach mamy mnóstwo czasu i energii, gotowi podjąć się wyzwań świata z niezrównanym zapałem. Jednak pieniądze mogą wydawać się skąpym zasobem. Właśnie w tej wydawałoby się skąpej sytuacji tkwi olbrzymia szansa. Wykorzystajcie obfitość czasu i energii, by wytyczyć sobie własną drogę, czy to startując własny, odważny biznes, wyruszając w trasę uczącą w podróżach za niewielkie pieniądze, czy stając się samoukiem w swoim wybranym rzemiośle. Pamiętajcie, to właśnie skromne doświadczenia kreują niezapomniane wspomnienia, a nie ilość pieniędzy w portfelu. Ile razy znaleźliście się w rozdrożu, sparaliżowani niezdecydowaniem, jak niezdecydowany osioł zmagający się z pragnieniem i głodem, pozostający w martwym punkcie? Lekcją jest tu nie tylko unikanie bezczynności, ale również przekraczanie dualistycznego myślenia. Życie to nie ciąg decyzji między jednym albo drugim. Często możemy podążyć dwoma ścieżkami jednocześnie, integrując pozornie niepowiązane cele. Pracuj, buduj imperium, podróżuj, zdobywaj wiedzę. W dwudziestkach pełnych możliwości liczy się działanie, a nie zakładanie niewybrednych wyborów. Teraz porozmawiajmy o dokumentowaniu życia. Ironicznie, od profesjonalnego dokumentalisty to może brzmieć jak banał, ale nie można przecenić mocy osobistego zapisywania, prowadzenie dziennika, nagrywanie szczerych filmów. To nie tylko przedmioty pamiątkowe z waszej podróży. To lustra, które odzwierciedlają wasz rozwój, walki i ewolucję. Wyobraźcie sobie kapsułę czasu waszego życia, do której możecie wracać, przemyśleć i z której czerpać ogromną siłę. Uczyńcie z tego tradycję, raz w roku siadajcie przed kamerą i prowadźcie szczery dialog z waszą przyszłością. Perspektywa, jaką zyskacie, jest bezcenna. Oto natychmiastowa wskazówka dotycząca waszej finansowej przyszłości. Postępujcie tak, jakby wszystkie wasze finansowe nawyki, czy to oszczędzanie, czy wydawanie, natychmiast materializowały się w waszym zdrowiu fizycznym. Czy zjesz tyle samochodówek, jeśli oznaczałoby to natychmiastowe oponki? Oczywiście, że nie. Podobnie podchodźcie do waszych finansów. Zanurzcie się w świecie wiedzy finansowej, śmiało korzystajcie z oszczędności i zacznijcie inwestować rozważnie.
Wasze dwudziestki to idealny moment, aby zasiać nasiona, które z czasem obrodzą bogatymi plonami. Teraz przygotujcie się na rzeczywistość. Porównywanie się z innymi jest równie bezużyteczne, jak szukanie czegoś nierealnego. Nigdy nie posiadacie pełnego obrazu tych lśniących postów na mediach społecznościowych czy pozornie łatwych sukcesów kolegów. Zanim zaczniecie gubić się w czeluście porównywania, przypomnijcie sobie, że pełny kontekst ma znaczenie i często pozostaje ukryty. Przyjmijcie swoją unikalną drogę, odrzućcie urok fałszywych idoli i skoncentrujcie się na waszym indywidualnym postępie. Max Sterling tutaj, wasz przewodnik po niezbadanych terenach dorosłości. Jeśli ta kolekcja rad kształtujących życie jest dla was wartościowa, rozważcie okazanie swojego uznania poprzez wsparcie finansowe, odzwierciedlające wartość, którą osiągnęliście. Wasze wsparcie napędza tworzenie treści, które oświetlają drogę dla wielu innych mężczyzn dążących do osiągnięcia swojego szczytu. Pamiętajcie, że wasze trzydziestki pewnego dnia spojrzą wstecz na wasze dwudziestki, z dumą lub z żalem. To od waszej dzisiejszej decyzji zależy, jak to spojrzenie się ukształtuje. Podjęcie decyzji o nieustannym rozwoju, odwagę w podjęciu ryzyka i mądrość wyprzedzającą wasz wiek. I nigdy nie zapominajcie, że aby zdobyć życie, o jakim marzycie, najpierw musicie odważyć się je przeżywać. Teraz ruszcie i stwórzcie najodważniejszego bohatera swojej własnej epickiej historii. Jakie kroki podjęcie od tego momentu? Dajcie nam znać w komentarzach poniżej. Witajcie, mężczyźni mądrości i wartości. Wyobraźcie sobie strategie, żelazne strategie, które pozwolą wam nie tylko przetrwać rozstanie, ale także odnieść sukces po nim. Jeżeli to nie jest obiecujący początek naszego dzisiejszego tematu, to zanurzmy się w nim głębiej. Wyobraź sobie, że jesteś na rozdrożu, kurz po zakończeniu ostatniego związku się osiada i choć to może wydawać się przytłaczające, ten moment może zwiastować nadejście jeszcze większego rozdziału w twoim życiu. Tak, mężczyźni, dzisiaj porozmawiamy o przekształceniu bólu rozstania i przekształceniu go w katalizator monumentalnych zmian w twoim życiu. Przyjrzyjmy się chwilowo, jak kryzysy często rodzą innowacje i przemiany. Weźmy na przykład Marka Zuckerberga. Rozstanie w czasie studiów napędziło go do stworzenia tego, co stało się potężnym imperium społecznościowym, Facebookiem. To historia nie tylko powrotu do równowagi, ale wyżej sięgającego ku nieosiągalnym wcześniej celom. Jeśli myśli o byłej partnerce nadal ciężko tkwią w twojej głowie, rozważ moc przemiany. Co by się stało, gdybyś, jak Zuckerberg, zamienił smutek w ogień, który porusza cię w kierunku celów i marzeń? Dążenie do samodoskonalenia może stać się twoim napędem postępu. I powiedzmy sobie szczerze, kto nie podziwia Feniksa, który wznosi się z popiołów? Dokładnie taka opowieść zasługuje na subskrypcję, lajka i donośne dzwonienie od powiadomień. Poruszając się do przodu, ważne jest nie tylko rozmyślanie nad tym, co było, ale także rozważanie, co może być. Rozwój osobisty może obejmować wszystko, od poprawy swojej kondycji fizycznej na siłowni, przez inwestowanie w nową garderobę, aż do czegoś tak przekształcającego jak elegancki uśmiech.
Droga do samodoskonalenia nie jest jednopasmową autostradą, to rozległa autostrada pełna możliwości, by stać się jeszcze bardziej nieodpartą wersją samego siebie. Pojęcie miłości własnej może brzmieć jak banał, ale jest podstawą atrakcyjności. Mężczyzna pełen miłości do samego siebie przyciąga innych podobnym blaskiem. Chcesz być mężczyzną, który nikogo nie potrzebuje, ale którego każdy pragnie towarzyszyć. Pozbądź się wszelkich oznak potrzeby, to dziecięca zabawa, a ty, ser, nie jesteś niczym takim. Teraz najgorczycząsza pigułka to zaakceptowanie faktu, że twoja była partnerka jest, pod każdym względem, odcięta od twojego życia. To nie jest o zagłębianiu się w to, co zostało utracone, ale raczej skupianiu się na niezliczonych możliwościach, które stoją przed tobą. Pamiętaj, że twój obecny moment jest twoim najwierniejszym towarzyszem i jedynym kamieniem milowym w przyszłość pełną potencjału. Skierujmy się tutaj ku starożytnej mądrości. Wyobraź sobie odrodzenie, które następuje po śmierci w wielkim cyklu życia. Triumf w tym kontekście oznacza twoją osobistą renesans. Pomyśl o mądrym Nietzschem, który celnie stwierdził, że aby świecić jasno, trzeba przejść przez palącą próbę. To jest twój czas, aby rozniecić płomień odrodzenia. Skieruj swoje myśli ku przyszłości, mężczyźni. Wyobraź sobie swojego idealnego partnera w wyrazistych, oddychających szczegółach. Zapisz to, zarówno ich fizyczne piękno, jak i emocjonalne połączenie, którego szukasz. Ta projekcja to nie tylko fantazja, to mapa drogowa twojego ewoluującego ja. Ale to się tu nie kończy. Na drugiej stronie tego papieru zapisz mężczyznę, którym musisz się stać, by stworzyć to magnetyczne przyciąganie. Ta dualność pragnienia i samorozwoju stanowi twój plan na przyszłość wzbogaconą miłością i towarzystwem. Przysłowie tkackie, które dziś stworzyliśmy, jest bogate w wątki doświadczania osobistego rozwoju, które wszystkie prowadzą do jednej centralnej postaci – ciebie. To jest nasz punkt wyjścia, mężczyźni, z męstwem, aby wykuć życie doskonałości. Jeśli dzisiejsza dyskusja rezonuje z Tobą, rozważ to jako zaproszenie do odkrywania licznych filmów, które koncentrują się na osobistym wzmocnieniu i nieustraszonej dążności do Twojego potencjału. To jest wezwanie do zaniechania stagnacji i skoku w dynamiczne, celowe życie. Dziękuję, chłopcy, za wasze zainteresowanie i czas. Macie zarówno wytrwałość, jak i intelekt, by pokonać ten kurs. Miejcie odwagę, przyspieszajcie poza cienie przeszłości i do blasku, który przynosi przyszłość. Dla tych, którzy czerpią zysk i mądrość z dzisiejszej sesji i chcieliby wyrazić wdzięczność, link do tipu czeka w polu opisu. Takie wpłaty są odbiciem wzbogacenia, jakie otrzymaliście i napędzają kontynuację tego treści. Wszystkim wam panom, którzy wyruszają w podróż od bólu utraconej miłości do zenitu osobistego triumfu, składam hołd. Niech wasze kroki będą nieugięte, wasz duch niezłomny, a sukces nieunikniony. Do naszej kolejnej rozmowy odrzućcie niskie aspiracje, dążcie do czegoś więcej i marsz do przodu.